Przechodząc na weganizm wyboru etycznego, powinniśmy głośno kwestionować system społeczny oparty na niewolnictwie i dominacji nad zwierzętami.
Sytuacja zwierząt jest coraz bardziej dramatyczna. Z jednej strony zarówno etyka, 90% filozofii, jak również nauka stwarza imperatyw poszanowania życia i cierpienia zwierząt. Imperatyw poszanowania życia i cierpienia zwierząt. Z drugiej strony business as usual, to znaczy eksploatatorzy zwierząt robią to, co robili do tej pory i właściwie w większym stopniu. Zdajemy sobie sprawę, że nasza sytuacja nie jest łatwa i w związku z tym jedność i współpraca jest absolutnym nakazem, imperatywem chwili.
Kochani, Tara znajduje się koło Rawicza, 20 km od Rawicza. Średnia to jest 100 koni dziennie tam mordują. Nie można z tym żyć, więc trzeba z tym walczyć. W imieniu koni, które w tej chwili wiozą na rzeź i w tej chwili strzelają im w głowę, żeby ogłuszyć, i obcinają nogi, i wypruwają źrebięta gotowe już do życia. My jesteśmy tutaj wszyscy razem w obronie wszystkich zwierząt.
W zasadzie możliwości czynienia dobra, możliwości kontestacji, możliwości przypominania o ofiarze zwierząt jest tysiące w każdym momencie tego życia.
Każdy to może zrobić. Będąc w kawiarni może poprosić o rozszerzenie oferty, o coś roślinnego. Będąc w pracy może powiedzieć o tym w możliwie rozsądny sposób. Będąc aktywistą, będąc chociażby uczestnikiem internetu, tego narzędzia, które mamy od kilku dobrych lat i które nam bardzo pomaga walczyć o zwierzęta. Tak więc nie od święta, tak jak dzisiaj, chociaż takie święta są oczywiście przepiękne, ale codziennie od rana do wieczora. Go vegan. Dziękuję.